Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj vlog o tematyce łazienka. Chciałabym Was zaprosić do oglądania właśnie mojej małej łazieneczki. Może ktoś jest właśnie w trakcie remontu albo planuje remont łazienki. Może chciałby ktoś sobie po prostu popatrzeć, jak inni urządzają. Zatem nie przedłużając, zapraszam Was serdecznie na krótki spacer po łazience. Słuchajcie, łazienka jest w kształcie prostokąta 2 na 3, utrzymana w kolorystyce granatowo-biało-srebrnej. Ja jestem fanką wysokiego połysku, dlatego zdecydowaliśmy się na płytki na wysoki połysk. Uważam, że fajne są w utrzymaniu. I może tak, zacznę od prawej strony. Słuchajcie, po prawej stronie jest taka wnęko szafa, a już tłumaczę, dlaczego mówię wnęko szafa. Szafa jest tylko w jednej części, za chwileczkę otworzę, pokażę Wam. Natomiast w tej drugiej części jest wsunięta lodówka, ponieważ łazienka graniczy z kuchnią i zdecydowaliśmy się, że kosztem łazienki będzie wsunięta lodówka, żeby nie stała jakby jako osobny mebel, tylko żeby stanowiła w ścianie jedną całość. Na pewno nakręcę też vlog o mojej kuchni, ale to w następnym vlogu. I może przejdę, pokażę Wam, jak wygląda właśnie ta część, gdzie mamy półeczki. Słuchajcie, przepraszam Was za skrzypiące drzwi, jak w starej szafie, ale niestety nie udało nam się do dziś dnia tych drzwi ustawić. Ciągle gdzieś tam opadają i niestety efekt jest taki, jaki jest. Jak widzicie, tych półeczek tu jest naprawdę dużo. Trzymamy tutaj artykuły kosmetyczne, jakieś chemiczne, ręczniczki, papier toaletowy, no wszystko co potrzebne, wiadomo, w łazience. Może zamknę to już. I tak, w tej części obok wnęko szafy zrobiliśmy Prysznic. Słuchajcie, z prysznicu korzystaliśmy do momentu, kiedy nie skończył się remont naszej drugiej łazienki u góry. Powiem Wam tak, sam prysznic ok, rozwiązanie fajne, natomiast niestety fachowcy źle zrobili spad na podłodze i w momencie kąpieli, korzystania z tego prysznica, woda częściowo wypływa na podłogę w całej <laughs> łazience i po każdorazowym użytkowaniu czy kąpieli niestety trzeba było tą podłogę powycierać z wody, bo no, pływaliśmy tutaj. Nie likwidujemy tego, bo wiązałoby się to niestety z kolejnym remontem. Jest może, nie wiem, czy dla gości, czy na dzień dzisiejszy nie korzystamy z tego. Przechodząc dalej, mamy tutaj podwieszany sedes, czy WC, jak kto tam woli. Za sedesem jest zrobiona taka mozaika w kolorze granatowo-srebrnym. Jest zrobiona również półeczka, na której zmieniam co chwileczkę jakiś wystrój. Ostatnio właśnie zakupiłam ten przepiękny storczyk w Pepco. Oczywiście nakręcę vlog o moich perełkach, zdobyczach zakupionych w Pepco, ale to w następnym vlogu. Słuchajcie, zapach mięta mango, który udało mi się wyhaczyć w Jysku. Tam też jest dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Polecam, naprawdę super, bardzo fajnie odświeża i bardzo fajnie pachnie. Kolejnym takim ciekawym rozwiązaniem, które chciałabym Wam tu pokazać, to jest ta schowana tutaj taka półeczka. O, i ja sobie tutaj trzymam właśnie takie, chowam sobie tutaj takie rzeczy. Więc myślę, że jest to fajne rozwiązanie. Ja akurat z tych półeczek jestem bardzo <laughs> zadowolona, bo są one takie trochę zakamuflowane. I w momencie, kiedy żeśmy tu właśnie korzystali z prysznica, to było o tyle fajne, że właśnie służyło nam to jako półeczki tam na jakieś płyny, czy szampony, odżywki i tak dalej. Słuchajcie, w dalszej części, no oczywiście, jak widzicie na ścianach położona jest płytka w kolorze białym na wysoki połysk. Dla mnie super sprawa. Ja, żeby jakby utrzymać w czystości, używam normalnego płynu do szyb, papier.
Popryskam parę razy, przetrę i ta płytka z powrotem wygląda naprawdę fajnie, estetycznie. I myślę, że nie wiem, może się nie wszyscy ze mną zgodzą, ale płytki na wysoki połysk, jak dla mnie, jest to najlepsza płytka na dzień dzisiejszy. Słuchajcie, dalej. Umywalka firmy Kerra, bardzo fajna, ponieważ jest raz, że jest wysoka, po drugie, wkładając ręce do umywalki, duża część ręki, właśnie dłoni plus ręka wchodzi do umywalki, więc swobodnie można umyć ręce, nie pryskając przy tym na łazienkę. Tu mamy taki pojemniczek na mydło. Ten pojemniczek też za parę groszy kupiłam, słuchajcie, w Wisku. Naprawdę fajnie się komponuje, polecam. Za małe pieniądze można zrobić właśnie zakup w Wisku. Dalej, za umywalką aż do sufitu zamontowaliśmy lustro, które nam fajnie optycznie powiększa tą łazienkę. No i oczywiście można się fajnie przyglądać, każdy, kto przyjdzie, nie tylko widzi twarz, jak to zazwyczaj małe lusterka się wiesza w łazience. My akurat zamontowaliśmy właśnie takie duże lustro, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. No i pokażę Wam kolejne ciekawe rozwiązanie. Zainstalowaliśmy w lustrze armaturę firmy Rea. Nie wiem, czy się Wam podoba, czy tak średnio. No akurat mnie bardzo się podoba, ale powiem Wam tak, wygląda super, ale niekoniecznie jest dobry w użytkowaniu. Ze względu na to, że mamy bardzo twardą wodę i bardzo dużo kamienia w tej wodzie u nas się znajduje. Niestety ta rynienka tutaj bardzo często się nam zapycha i ta woda nierównomiernie wypływa. Może ja Wam pokażę. Nie wiem, żeby nie chlapnąć za bardzo. O, widzicie? Ta woda po prostu trzeba ostrożnie otwierać, bo <laughs> nieraz się nam zdarzyło, że wychodziliśmy po prostu opryskani, czy spodnie, czy właśnie bluzka. A już nieraz hece były właśnie jak goście się pojawiali, a jak zapomnieliśmy o tym powiedzieć, no to niestety często gęsto goście wychodzili z łazienki z mokrą garderobą. Słuchajcie, w dalszej części mamy kontynuację oczywiście mozaiki granatowo-srebrnej i słuchajcie, moja designerska przecudna, z której jestem naprawdę mega zadowolona lampa.
Ona składa się z takich 8 łezek, lampeczek w kształcie łezki, przymontowana oczywiście do sufitu. Te lampeczki są jak widzicie, wiszą na takich linkach stalowych. Może ja teraz oświecę tę lampę, żeby Wam pokazać, jak ona ładnie wygląda. Zrobi się troszeczkę mały szum, bo niestety mamy tu jeszcze dodatkową opcję odprowadzenia wilgoci, no ale myślę, że jakoś się uporamy z tym szumem. Tak to wygląda, słuchajcie. I ponieważ nie mamy przymontowanej tradycyjnie lampy do sufitu, dodatkowym rozwiązaniem jest puszczony pasek od podłogi, słuchajcie tutaj. Tak, biegnie przez całą ścianę oraz wzdłuż sufitu. Jest ten paseczek później puszczony kolejną ścianą w prysznicu aż do podłogi. Myślę, że jest to też fajne rozwiązanie. Wygląda to dość ciekawie, z czego też jestem bardzo zadowolona. No i słuchajcie, jeszcze chciałam Wam powiedzieć o płytkach na podłodze. Jak widzicie, one tak mają taką delikatną poświatę i delikatny wzorek. Niestety ten wzorek, powiem Wam, ta struktura, która jest na płytce, nie wiem, czy to mi się uda Wam pokazać, jest tak niefortunna, że osiada się i zbiera tam bardzo dużo kurzu, z czego jestem po prostu mega niezadowolona, więc te płytki, powiem Wam, są średnie w użytkowaniu i no szczerze powiem, nie polecam takich płytek, które mają właśnie jakąś taką strukturę wypustkową, ponieważ no, zbiera się tam dużo kurzu i ta płytka po 2 dniach, jak dla mnie, wygląda mega nieestetycznie i niefajnie i no niestety szmatka w ręce i kolejne, kolejne sprzątanie. Także kochani, tak to wygląda. Pokażę Wam tu jeszcze tą lampę na koniec. I jeżeli się Wam podobał vlog, lajkujcie, subskrybujcie. Oczywiście liczę na jakieś komentarze Wasze. Jeżeli się Wam podobało, łapki w górę i będę na pewno z Wami w kolejnych vlogach, na które bardzo serdecznie już dzisiaj Was zapraszam. Zatem do zobaczenia. Cześć!